Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w którymś tam odcinku z Movie Star Planet i postanowiłam, że odcinki będą nagrywane na moim koncie. No bo będzie lepiej w ogóle, wyższy level, więcej ciuchów, więcej znajomych <laughs> i tak dalej. No więc to jest moje reality konto, że tak powiem. No i no, wy mi powiecie, czy ten temat nie jest przekawaii? No po prostu, no, ciuchy są przesłodkie, jak możecie zauważyć na mojej Movie Starce. No, jest przeuroczo. Taka jest wielkanocna wyprzedaż. No, czekaj, czekajcie, czekajcie. No, tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I tak. I no. I taki jest pakiet Star VIP. Ja go sobie nie kupuję, bo nie chcę. Nie chcę wydawać hajsu na grę. Znowu, bo jak widzicie, już miałam VIPa na tym koncie i no. No. I może napiszę, że nagrywam. Albo nie, nie napiszę. Co mi tam. Takie mam taką animację. Tak, mnie było stać na tą animację, bo miałam 2000 Star Coinsów i ta animacja kosztuje... O kurczę. O, ona właśnie tyle kosztuje. A ja miałam 2000, bo tak to było. Ja już miałam trochę hajsu na koncie. Moja przyjaciółka Julka dała mi pozdro. Następnego dnia sobie oglądałam Seki, oceniałam 5 na 5 takiej mojej koleżance i ona dała mi pozdro w podziękowaniu. No i tak to nabiłam sobie 2000 Star Coinsów i tak. Więc postanowiłam, że sobie kupię tą animację, bo jest urocza i w ogóle. W międzyczasie moja Movistarka wali sobie takiego facepalma i wam pokażę. O, zaraz będzie. O, widzicie? Facepalm. <laughs> Tak. I no. Obawiam się, że nie będziecie mogli mnie zapraszać na tym koncie, bo mam 238 znajomych, a mogę mieć 240. Więc mam już tylko, no, dwa miejsca znajomych. I te miejsca będą przeznaczone prawdopodobnie na moją kuzynkę Weronikę i na moją drugą kuzynkę Wiktorię. Tak po prostu. Po prostu będą przeznaczone dla nich. Bo tak. No. I pozdrawiam Coco Chanel 222 222.
No, jest fajnie. Fajnie, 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 fajnie. No wiem, że dawno nie było odcinków. Bardzo was za to przepraszam. I chciałam powiedzieć większości osób, no bo jak był ten poradnik z haka, to wiele osób mnie prosiło, żebym im zrobiła to konto na haku, bo albo im się nie chce pobrać, albo im nie działa, albo się boją, że będą wirusy i tak dalej. Ble, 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 ble. To ja od razu mówię, że ja sama nie wiem, czy chcę robić, no bo ludzie zamiast mnie prosić, to od razu piszcie mi nazwy swoje, swoich kont. Ja zrobię to konto, zhakuję i wam kupię te prezenty z listy życzeń, ale jeden, jedyny raz. Bo już mi się zdarzały takie sytuacje, że miałam takie dawniej przyjaciółki, teraz już ich nie mam, bo mnie okłamały, ale nie. I tak, i kupowałam im, no w jeden dzień kupiłam im chyba 6 całych list życzeń. 6 całych po prostu. Miały wciąż dużo kompletów. A potem się pokłóciłyśmy i no. Więc jedna jedyna lista. Tak dla was. Po prostu. Tak. I obawiam się, że zepsuli stronę z linkiem, na którym można było pobrać tego haka. I gratulation tym, którzy zdążyli pobrać sobie tego haka i go mają bezpiecznie na swoim komputerze. Między innymi dla mnie też gratulacje, bo też mam. No i chlip, chlip, chlip dla tych, którzy nie zdążyli sobie pobrać, bo chyba już się nie da pobrać tego haka. Chociaż czy ja wiem? Nie wiem. Podobno jak się wejdzie, to w linku pisze error. No, więc nie wiem, czy się da, czy się nie da. Nie wiem. Boże, cały odcinek będzie z takimi wyjaśnieniami. Tak. Pójdę teraz do tego czata, żeby wam pokazać z bliska, jak to wygląda. Ten chatroom. Easter Egg Hunt. Czyli coś tam, wielkanocne jajko i coś tam. Nie wiem. Mój angielski taki słaby. No i tak wygląda animacja, jest fajnie, przeuroczo. Mnie nie przyjmiecie do znajomych. Sorry, ku urazy. Sorry, ale nie mogę. Krona pizza. Pisać nie umiem. Nagrywam kro na pizę. Hej, ty. Jejku. Wszystko na styk. No, pozdrawiam ku urazy. Pozdrawiam. Chyba tak się czyta twoją nazwę. Jak źle, to bardzo cię przepraszam. Pozdrawiam.
Chciałam wam objaśnić jeszcze, że jeśli chodzi o ten wirus tego haka, to nie wiem, na moim komputerze jakoś wielkich szkód nie zdziałał. Jak widzicie, to nie za bardzo, no praktycznie w ogóle nie mam lagów, wszystko jest git i w ogóle, więc no, zależy kto ma jaki komputer. No nie wiem, Windowsy 8 się rzadko zacinają i są takie jedne z tych szybszych, więc raczej jak ktoś ma Windows 8, to będzie mu działało, nie wyrządzi szkód żadnych na komputerze i nie będzie lagów żadnych, na przykład tak jak u mnie. No a jak ktoś ma tam siódemkę, to szczerze mówiąc to sama nie wiem. Daj mi hajs. Jej. No nie zapraszajcie mnie. Fauli. Fauli, nie zapraszaj mnie. Fauli. Tak się chyba czyta, nie wiem. Ale pozdrawiam Fauli. I pozdrawiam Olka Bubu, i pozdrawiam Anina Okrąglina, i pozdrawiam Olga 3, 4, 5, 6, 7. Pozdrawiam Weronikę, pozdrawiam Wiktorię, pozdrawiam Grolię. No. Wszystkich pozdrawiam ogólnie. Dobra, myślę, że już będziemy kończyć ten odcinek, bo mi się zbliża limit nagrywania. Więc no i jeszcze dla tych, którzy się pytają, jakim programem nagrywam. Nagrywam programem Bandicam. No, to dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!